Zbrodnia na poniedziałek. Czyta Wojciech Chmielarz.
Dzień dobry Państwu, tutaj Wojciech Chmielarz i witam Państwa w kolejnym odcinku Zbrodni na poniedziałek. Odcinku, w którym tym razem przeniesiemy się do Nepalu, ponieważ chciałbym opowiedzieć Państwu o pewnym bardzo niebezpiecznym człowieku, który tam grasował. I oczywiście, kiedy myślimy o zbrodniach, kiedy myślimy o truecrime i słyszymy Nepal, to od razu nam się kojarzy Charles Sobhraj, znany bardziej jako wąż albo Bikini Killer. Co najmniej 12 zabójstw, bardziej znany jako wąż, bardziej znany jako Bikini Killer. Odsiaduje wyrok w Nepalu. On zabijał głównie zachodnich turystów, którzy odwiedzali też Nepal, ale też Tajlandię. Natomiast nie o nim będziemy mówić, ponieważ no właśnie o Sobhraju wiadomo dosyć dużo. Jest świetny serial na Netflixie na jego temat, więc jeśli Państwo jesteście tą postacią zainteresowani, no to można sobie odpalić Netflixa, można znaleźć książkę też na jego temat. Ja opowiem Państwu zupełnie inną historię o zupełnie innym człowieku, ale co ciekawe, miał on dosyć podobny modus operandi. Natomiast zaczynamy niestety, tak jak w zeszłym tygodniu, kolejny tydzień wojny w Ukrainie. Jeśli możemy pomagać, pomagajmy, czy to finansowo, czy to poprzez wolontariat, czy to poprzez dary rzeczowe dla uchodźców. Moim zdaniem te gesty są bardzo ważne, ta pomoc jest bardzo ważna, więc przypominam, że trzeba, warto, jest to nasz moralny obowiązek. Dlaczego dzisiaj Nepal? Dlaczego te rejony świata? Tutaj trochę mnie zainspirował Max Cegielski, który opublikował teraz powieść Nazywam się Czogori. Nazywam się Czogori, raz jeszcze głośno i wyraźnie. No i jest to trochę nietypowa polecajka, jeśli chodzi o ten podcast. To wydało, już od razu powiem, wydawnictwo Marginesy, czyli też to wydawnictwo, w którym ja wydaję swoje książki. No i Nazywam się Czogori jest opowieścią o polskich himalaistach na K2, czyli na Czogori, jak ją nazywają miejscowi. I tutaj od razu zastrzegam, tak wiem, że K2 nie znajduje się w Nepalu, znajduje się w Pakistanie, no i tam się też ta książka toczy. Nie jest to kryminał, od razu powiem, nie jest to true fiction, jest to taka w dobrym znaczeniu tego słowa powieść przygodowa. Bardzo, bardzo ciekawa rzecz, bardzo polecam, a raczej, czy polecam? No polecam, bo mi się strasznie podobała, natomiast wiem, dlaczego niektórym osobom może ona nie podejść. Nie chcę mówić dlaczego, bo tutaj musiałbym spoilerować, więc zachęcam po prostu, żeby się nią zainteresować, żeby zwrócić na nią uwagę. Raz jeszcze Max Cegielski, nazywam się Czogori, no i dlaczego on mnie zainspirował, bo kiedyś dowiedziałem, że Max wydaje tę książkę. Zresztą, notabene, w swojemu zaskoczeniu zorientowałem się, że Max Cegielski jest jednym z moich ulubionych polskich pisarzy, ponieważ od pewnego czasu cokolwiek wydaje, to natychmiast to chwytam. Polecam też Państwu jego książkę, esej właściwie, Wielki Gracz ze Żmudzi na dach świata. Jest to opowieść o pewnym polskim oficerze w carskiej służbie w XIX wieku, który włączył się w tak zwaną Wielką Grę, czyli rywalizację o panowanie w Azji Środkowej pomiędzy carską Rosją a Imperium Brytyjskim. No i jego losy są bardzo szczegółowo w tej książce opisane. Świetnie to się czyta. Kolejną książką, która strasznie mi się podobała i tutaj bez żadnego wahania Państwu ją polecam, to jest Prince Polonia. To jest z kolei opowieść o Polakach w Indiach, którzy w latach 80. zajmowali się przemytem złota do Indii. Świetna, świetna rzecz, też przygodowa, ale już z mocnym wątkiem kryminalnym. Dobrze, więc dowiedziałem się, że Max Cegielski napisał to Nazywam się Czogori. Zainteresowałem się tą powieścią i zacząłem się zastanawiać, a może jakaś ciekawa sprawa wydarzyła się w Himalajach. No i się okazało, że się wydarzyła. Nawet jest ich sporo, pewnie w te Himalaje będziemy wracać, ale na razie zaczniemy od Nepalu. Więc zaczynamy. W maju 2018 roku Bhakta Bahadur Sunar, więzień odbywający karę za gwałt i morderstwo w więzieniu Nakhu, został przyjęty do szpitala Patan Hospital. Wcześniej przez 3 dni nieustannie wymiotował. Pomimo leczenia Bhakty Bahadura Sunara nie udało się uratować. Zmarł. Diagnoza lekarzy była jednoznaczna. Otrucie. Nepalskie władze zaczęły prowadzić śledztwo w sprawie tej śmierci. Dość szybko udało im się ustalić winnego. Okazał się nim Abhishek Rai Singh. Miał on zawiązać spisek z Manojem Kumarem Churaisem, który odsiadywał wyrok za przestępstwa finansowe, oraz z Druhabem Kumarem Sharmą, który został wypuszczony z tego więzienia w lutym 2017 roku po zakończeniu odbywania kary za przestępstwa, to bodajże odsiadywał za kradzież. Odsiadywał wyrok za kradzież. Singh razem z Heroisem mieli przygotować truciznę z ziół, które dostarczył im przebywający na wolności Sharma. Władze oczywiście nie ujawniły, o jakie konkretne zioła chodziło i jaką mieszankę przygotował dla swojego współwięźnia Singh. Dlaczego Sunar musiał zginąć?
No i tutaj motyw też został dosyć szybko ustalony. Singhowi zależało na pozycji Chaukidara. Chaukidar to taka specyficzna funkcja w nepalskich więzieniach. Zawsze pełni ją jeden z osadzonych, który jest wybierany przez władze, administrację więzienia. No i tutaj on jest wybierany głównie, znaczy oficjalnie, tak, według oficjalnych przepisów, według oficjalnych zaleceń, jest on wybierany w taki sposób, że sprawdza się tych więźniów, bada się ich zachowanie podczas odbywania kary, no ale także bierze się pod uwagę autorytet i stosunki z innymi więźniami, bo ta pozycja Chaukidara jest bardzo ważna, bardzo istotna i ma on bardzo dużą władzę. Jego zadaniem jest bowiem organizowanie pracy oraz codziennego życia w zakładzie karnym. No i ta władza jest często wykorzystywana do nadużyć i budowania swojego osobistego, oczywiście na pewno w porozumieniu i po odpaleniu odpowiedniej działki służbie więziennej, majątku. No i researchując tą sprawę, szukając materiałów na jej temat, na przykład znalazłem takie doniesienia, że między innymi w więzieniu Nepal Guń więźniowie skarżyli się na to, że za ryż muszą płacić 2 razy więcej niż kosztuje on wolności. Też znalazłem bardzo dużo doniesień na temat przypadków psychicznego i fizycznego torturowania osadzonych. No i do tego wszystkiego dochodzi także fakt, że więzienia w Nepalu są przepełnione, są niebezpieczne, są niedoinwestowane, więźniowie walczą często między sobą, a zabójstwa nie są czymś niezwykłym. No więc w takich warunkach ta pozycja człowieka, który de facto rządzi tym więzieniem, czyli tego Chaukidara, no jest czymś bardzo kuszącym. W ogóle mam wrażenie, nie wiem czy słuszne, bo się, no nie jestem tutaj specjalistą od Nepalu, ale czytając te doniesienia, mam wrażenie, że te nepalskie więzienia bardzo przypominają więzienia z Ameryki Południowej, z Ameryki Środkowej, gdzie no to polega na tym, że się więźniów wrzuca do zakładu karnego, na bramach, na murach ustawia się strażników i właściwie na tym działania z administracji więziennej się kończą. Co się dzieje w więzieniu, to już ich nie obchodzi, więźniowie mają się tam sami zorganizować, tworzą się różne dziwne gangi, tworzą się różne dziwne sytuacje. No widzieliśmy to na filmach, czytaliśmy o tym w książkach, więc mam wrażenie po przeczytaniu tych artykułów prasowych na temat różnych historii z nepalskich więzień, że no w Nepalu wygląda to bardzo podobnie. Dobrze, tak więc Singh wraz z Haruisem najpierw zmusili Bhaktę Bahadura Sunara, żeby napisał list do ministra spraw wewnętrznych na temat nadużyć obecnego Chaukidara z więzienia, w którym wszyscy przebywali. No i w tym liście znajdowały się także opisy znęcania się przez Chaukidara nad Sunarem.
Singh przekazał ten list przebywającemu na wolności Sharmie, który najpierw go zeskanował, a następnie wysłał mailem do ministerstwa. Wreszcie, i to był ostatni element tego planu, spiskowcy otruli Sunara. Singh był przekonany, że jeśli Sunar umrze z powodu otrucia, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych rozpocznie śledztwo i skupi się na wątkach poruszonych w liście. W rezultacie uzna, że winnym śmierci jest administracja więzienia oraz Chaukidar, a wtedy nowym Chaukidarem zostanie Singh, tłumaczył jeden z nepalskich śledczych w prasie. Plan jednak nie wypalił. Dlaczego? No przede wszystkim dlatego, że Singh był w tej sprawie oczywistym podejrzanym. Przede wszystkim dlatego, że był znanym trucicielem. Podobno na drogę przestępstwa zszedł z powodu zemsty. Jego ojciec był rządowym urzędnikiem, pracował w Narodowej Radzie Sportu, no i z tego co czytałem, Narodowa Rada Sportu to jest taka czapa organizacyjna nad wszystkimi federacjami sportowymi w Nepalu, także nad Federacją Polo na Słoniach, bo podobno taki też sport w Nepalu się uprawia. No więc w tej Narodowej Radzie Sportu pracował ojciec Singha. Został on zabity w zamachu zorganizowanym przez maoistowskich partyzantów w 2005 roku. W Nepalu od 1996 roku do 2006 toczyła się bowiem wojna domowa pomiędzy siłami rządowymi a maoistami. Zginęło w niej około 17 tysięcy osób. Notabene maoistowska partyzancka działa też w Indiach. No i gdzieś w jednej z książek na temat Indii znalazłam taką informację, że właściwie można mówić, że w Indiach toczy się wojna domowa, ale tego się i wszyscy jakby o tym wiedzą, ale nikt o tym nie mówi, bo to by źle wyglądało w prasie, źle wpływałoby na rynki finansowe. Jak jest naprawdę, nie wiem, bo to też była informacja sprzed iluś tam lat, natomiast no ciekawe jest, że ta maoistowska partyzantka tak działa także w Indiach. No, ale okej, wracamy. Nepal, 96 rok, 2006, wojna domowa pomiędzy siłami rządowymi a maoistami. No i jedną z ofiar tej wojny był ojciec Singha. Abhishek Rai Singh postanowił się zemścić. Razem ze swoimi towarzyszami odnalazł osoby odpowiedzialne za śmierć ojca. Według jednej wersji obu winnych ukamieniował, według drugiej ten los spotkał jednego z zamachowców, drugi został zastrzelony. Singh opowiadał o tych wydarzeniach z wyraźną dumą i zadowoleniem.
Po pomszczeniu ojca Abhishek Rai Singh został oszustem. Początkowo założył lipną agencję pośrednictwa pracy. Oszukał 18 osób na 40 tysięcy rupii każdą. No i to 40 tysięcy rupii to jest około 1,5 tysiąca złotych. Obiecywał im zatrudnienie w Australii. Oczywiście do żadnej Australii nikogo nie wysłał, żadnej pracy nie było. W swojej karierze oszusta posługiwał się licznymi fałszywymi tożsamościami. W różnych sprawach występował jako Samir Gimire, Dev Rai Sharma, Rai Singh, Dev Guru, Ranjit Singh, Parakash KC czy Rahman Halawi. Miał też posiadać kilka obcych paszportów ze swoim zdjęciem, no i oczywiście fałszywymi danymi. Największego, przynajmniej z tych znanych oszustw, dopuścił się, kiedy uwiódł bogatą, zamężną kobietę Sonię Rai Bhandari. No i tutaj taka ciekawostka. Próbowałem znaleźć tą kobietę. Wpisałem w Google Sonia Rai Bhandari. Okazało się, że to samo imię i nazwisko nosi była Miss Nepalu. Natomiast jestem pewien, że to nie jest jedna i ta sama osoba. Dobrze, jeśli chodzi o tą właściwą naszą Sonię Rai Bhandari, no to Singh przekonał ją, że jest tantrycznym guru. Jej mąż wtedy przebywał w Afganistanie, ale nie wiem, czym się tam dokładnie zajmował, czy był tam w interesach, czy był najemnikiem, czy z jakiegoś innego powodu tam się znalazł. No, w każdym razie w czasie jego nieobecności Abhishek Singh wyłudził od całej rodziny 30 milionów rupii nepalskich, czyli ponad 1 000 000 złotych. Mąż Soni wrócił z Afganistanu, no i kiedy wrócił, nagle zachorował. Pomimo częstych wizyt w szpitalu jego stan ciągle się pogarszał. Singh sprzedał rodzinie cudowną wodę, która miała uzdrowić mężczyznę. No i wziął za to oczywiście całkiem sporą sumę. Mąż Soni jednak, jak się można było spodziewać, no ta woda mu nie pomogła, wręcz przeciwnie, zmarł. Do dzisiaj nie udowodniono Singhowi, że miał coś wspólnego z tą śmiercią, jednak jest ona mocno zagadkowa, a to, że Singh krążył wtedy wokół rodziny, no daje dużo do myślenia, no i sugeruje, że Singh może mieć tutaj coś na sumieniu. Jakie zbrodnie natomiast mu udowodniono? No więc pierwszą taką udowodnioną ofiarą był Nara Bahadur Gotame. On razem z Abhishekiem Rai Singhiem prowadził interesy. Gdzieś nawet spotkałem się z opinią, że byli przyjaciółmi. Konkretnie zajmowali się sprzedażą nieruchomości, czyli działek ziemnych. No i w pewnym momencie pokłócili się o zyski z tej działalności. Nie była to podobno jakaś wielka kłótnia, raczej pewne nieporozumienie, no to jednak wystarczyło Singhowi.
Abhishek pod pretekstem pokazania Gotame innej nieruchomości zaprosił go do dystryktu Surkhet. No i razem pojechali, żeby tą nieruchomość zobaczyć. No co pokazuje, że ta kłótnia, że to nieporozumienie nie mogło być jakieś głębokie, no bo gdyby byli jakoś strasznie pokłóceni, to Gotame raczej by z Singhem nigdzie nie pojechał. No ale jednak tam pojechali, zatrzymali się w hotelu, no i w tymże hotelu Singh odurzył Gotamę nitrazepamem i diazepamem, czyli środkami uspokajającymi. Ich dawka była tak duża, że Gotame zmarł następnego dnia, a Singh uciekł do Indii. Kiedy poczuł się bezpiecznie, kiedy zobaczył, że nikt go nie ściga, że nikt się tą sprawą jakby specjalnie nie zajmuje, to wrócił do Nepalu. Podobny los spotkał Jagata Singha Tamanga, pseudonim Buddha. Młody mężczyzna, niedawno wrócił do Nepalu ze Szwajcarii. On także został odurzony środkami farmakologicznymi. W rezultacie zmarł i Singh porzucił jego ciało na poboczu drogi. Tutaj od razu powiem, nie udało mi się niestety ustalić, jaki był dokładny motyw zabójstwa, skąd się obaj mężczyźni znali, jak ta cała historia dokładnie wyglądała. Jedyne, co mi się udało ustalić, to to, że do tego zabójstwa doszło w Indiach. Singh najpierw ukradł samochód Tamanga, ale potem porzucił go na poboczu drogi, no i znowu wrócił do Nepalu. Kolejną zabitą przez niego osobą był Sarki Tamang. No i tutaj jest ciekawe, Sarki Tamang pracował jako kucharz dla Abhisheka Rai Singha. Singh z jakiegoś powodu nabrał podejrzeń, że Tamang wie coś o zabójstwie Buddy. No i dlatego postanowił go usunąć, bał się, że jego kucharz pójdzie na policję, o wszystkim opowie. No i zastosował ten sam modus operandi, ten sam sposób działania, co w przypadku poprzednich zabójstw. Zaprosił Tamanga na wyprawę za miasto, zameldowali się wspólnie w hotelu i potem w tym hotelu otruł kucharza farmaceutykami, a jego ciało porzucił. Ostatnią znaną ofiarą Singha był Niranjan Pandey. Pandey prowadził aptekę. Singh przekonał go, że w Hetuda, to jest takie Hetauda, przepraszam, to jest miasto w południowym Nepalu, no i że w tym mieście, a raczej w jego okolicach, można znaleźć Nagmani. No i teraz Nagmani to klejnot z ludowej mitologii.
Czytałem o tym, może czegoś nie zrozumiałem, on jest jakoś powiązany z kobrami, to znaczy, że kobry albo go pilnują, albo w ogóle w jakiś sposób hodują ten klejnot. No w każdym razie Nagmani ma mieć magiczną moc. Często występuje w indyjskich mitach, w baśniach, a nawet w grach komputerowych oraz w bollywoodzkich filmach. No więc kiedy dotarli na miejsce, Singha zaproponował swojemu towarzyszowi słodycze z bananów, no i tłumaczył, że mają one cudowne właściwości. Oczywiście żadnych takich cudownych leczniczych właściwości nie miały, a wręcz przeciwnie, znajdowały się w nich środki odurzające. Pandey został otruty i w rezultacie zmarł. Singh ukradł mu pieniądze, biżuterię oraz samochód. Zatrzymano go w roku 2013. No i tutaj po raz kolejny muszę się przyznać do pewnego braku wiedzy, bo niestety nie udało mi się ustalić, w jaki sposób policja wpadła na jego trop, no oraz jakie były dokładnie okoliczności aresztowania. Postawiono go przed sądem, no i Singh został skazany na dożywocie za 3 zabójstwa oraz za próbę zabójstwa. No, widziałem filmy z jego zatrzymania, to jest taki niski mężczyzna z lekką nadwagą, zupełnie nie wydaje się groźny. Ja wiem, że to się często mówi tak, że nie można się po kimś spodziewać z wyglądu, że jest seryjnym zabójcą, no ale tutaj naprawdę nie wyglądał na kogoś, kto mógłby zrobić drugiej osobie krzywdę. Przy czym podobno zachowywał się podczas zatrzymania i podczas samego procesu dosyć arogancko. Sam podobno twierdził, że ma na koncie znacznie więcej ofiar niż te, o których Państwu opowiedziałem. No gdzieś znalazłem informację, że przypisuje mu się nawet 18 zabójstw. No i Singh czuł się do tego stopnia pewny, że rzucił nawet takie wyzwanie nepalskim śledczym, żeby domyślili się, kogo jeszcze zabił. Przy czym, no właśnie, nie wiadomo, na ile to jego przyznanie się do 18 zabójstw jest wiarygodne, na ile to ma sens, ponieważ on się przyznawał także do takich zabójstw, które były już przez nepalską policję wyjaśnione, gdzie udało się znaleźć winnego. Więc może być tak, że po prostu przyznawał się do wszystkiego, co mu przychodziło do głowy, żeby zrobić wokół siebie więcej szumu, skoro wiedział, że i tak dostanie dożywocie i w ten sposób, nie wiem, chciał budować swoją jakąś legendę, Chciał zdobyć jakąś taką czarną, straszną sławę, która mogłaby mu się przydać potem w więzieniu. Ale to są już moje spekulacje. Co tutaj jest w tej sprawie interesujące? No, tutaj parę osób się zastanawiało, jak Singh w ogóle, dlaczego wszedł na drogę przestępstwa, co się takiego stało, że stał się mordercą. No i tutaj tym momentem przełomowym miała być ta tragiczna śmierć ojca zamordowanego przez komunistycznych, maoistowskich partyzantów i późniejsza zemsta. Czy tak było naprawdę? Nie wydaje mi się to wiarygodne. Wydaje mi się, że ten Singh, no to zło, jakbym miał spekulować, to bym powiedział, że on to zło już w sobie miał wcześniej, że niezależnie od losów ojca prawdopodobnie i tak byłby oszustem, i tak byłby zabójcą. No te zabójstwa są ciekawe, że tutaj widać, że on je popełniał z chęci czystego zysku. To nie był taki seryjny zabójca, jakim go znamy z amerykańskich filmów, który jest motywowany głównie jakimiś seksualnymi pragnieniami. Nie, to były takie zabójstwa, jak to się mówi, z konformizmu, tak, które były dla niego wygodne, bo chciał więcej pieniędzy, bo chciał więcej wygodniejszego życia. No, gdzieś w jakimś artykule znalazłem takie stanowisko, że zabił, bo już wiedział, jak to się robi. To znaczy te zabójstwa z zemsty, to zemszczenie się za śmierć ojca, za bicie tych dwóch maoistowskich partyzantów, to była taka granica, którą przekroczył i kiedy się zorientował, że jest zdolny do zabójstwa i potem zabijał, kiedy mu było wygodnie, kiedy bał się, że ofiary jego oszustw mogą go wydać na policję. No i to z kolei, wiem, że teraz chyba troszeczkę sam sobie przeczę, ale z kolei to, a tak jest ze spekulacjami notabene, to one często się nawzajem wykluczają, a teraz troszeczkę spekulujemy. No więc ta wersja, że przekonał się, że jest w stanie zabić, więc zabijał, kiedy mu było wygodnie. No brzmi to wszystko wiarygodnie. Wydaje się, że Singh no, był takim, on spełnia te kryteria, jak się o nim czyta, te kryteria psychopatii, tak, człowieka, któremu zależy tylko i wyłącznie na własnym dobrze, na własnej wygodzie, zupełnie nie przejmuje się innymi, jest pozbawiony absolutnie empatii. No i wydaje się, że Singh mógł być takim właśnie, jest, bo przebywa ciągle w więzieniu, jest właśnie takim człowiekiem. Ciekawe są też te jego podobieństwa do Charlesa Sobhraja, o którym zacząłem, do tego Bikini Killera, który no, działał w bardzo podobny sposób, to znaczy on swoje ofiary odurzał, jemu też chodziło o pieniądze, chodziło o majątek, Te zabójstwa były pozbawione tego seksualnego charakteru, nie były też jakoś strasznie brutalnie. Też Sobhraj posługiwał się farmaceutykami, odurzał najpierw swoje ofiary, później je zabijał i okradał. No i tutaj Singh robił podobnie. Być może w jakiś sposób Singh właśnie był przez Sobhraja inspirowany. No przy czym najważniejsza różnica pomiędzy nimi jest taka, że Sobhraj atakował głównie zachodnich turystów, tak, ludzi z Europy, z Ameryki, z Australii, bo oni mieli po prostu pieniądze. Ofiarami Singha byli inni Nepalczycy. W tej chwili, no tak jak powiedziałem, przebywa w więzieniu. Ten jego spisek, żeby zdobyć tą pozycję Chowkidara się nie powiódł. No i póki co nie, jak szukałem, to nie ma na jego temat żadnych nowych doniesień. Notabene właśnie Charles Sobhraj też przebywa w nepalskim więzieniu, ale nie udało mi się ustalić w jakim. Jestem ciekawy, czy kiedykolwiek się spotkali. Więc to była dzisiejsza zbrodnia na poniedziałek. Mam nadzieję, że zainteresowała trochę Państwa ta historia. W przyszłym tygodniu wracamy do Europy, ale wracamy do zupełnie innego kraju, do kraju, którego jeszcze do tej pory nie odwiedzaliśmy, a będzie to Bułgaria. Na koniec raz jeszcze apeluję o pomoc dla Ukrainy, dla uchodźców. Uważam, że to jest bardzo ważne, nawet małe gesty teraz się bardzo liczą. A teraz już dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. To była Zbrodnia na poniedziałek. Pozdrawiam, Wojciech Chmielarz.